Caroline Derpieński mocno obrywa. Nawet Hakiel był w szoku po tym, co mówiła o jego córce u Wojewódzkiego. Caroline Derpieński szturmem wbiła się do polskiego show biznesu. Żona niezwykle bogatego i o wiele starszego od niej biznesmena ostatnio została nawet zaproszona do programu Kuby Wojewódzkiego. Jej występ wzbudził niemałe kontrowersje. Po jednym tekście zdębiał nawet Marcin Hakiel. Caroline Derpieński o życiu w luksusach. Już wcześniej Caroline Derpieński podkreślała, jak bardzo przywiązana jest do luksusowego życia, które w znacznej mierze zawdzięcza swojemu bogatemu partnerowi. Podobną postawę promowała także u Kuby Wojewódzkiego. Wyjaśniła przy okazji, skąd wzięło się jej zainteresowanie dojrzałymi mężczyznami. Co ciekawe, cała dyskusja wyszła od Marcina Hakiela, który nie ukrywał, że jego dzieci przeżyły rozwód. Caroline stwierdziła wówczas, że rozstanie jej rodziców także na nią bardzo wpłynęło i to właśnie wtedy zaczęła szukać starszych partnerów, którzy niejako zastępowali jej ojca. Caroline Derpieński o córce Hakiela. Po tym prywatnym wyznaniu Caroline chciała obrócić całość w żart, dlatego stwierdziła, że córka Hakiela w jej wieku pewnie też będzie miała 60-letniego partnera. To zdecydowanie nie spodobało się Marcinowi, który ewidentnie takiego życia swojej Helens nie życzy. Nie chciał być jednak bardzo stanowczy, dlatego zasłaniając się śmiechem, poprosił Caroline, by tak nie mówiła. Widać było jednak, że dotknęły go te słowa. Zresztą nie tylko jego. Caroline Derpieński krytykowana. Stanowczo o postawie promowanej przez Caroline wypowiedziała się też Marianna Schreiber. Ta zaapelowała do obserwujących ją rodziców, by nie pozwalali dzieciom, w szczególności córkom, wzorować się na Derpieński. Według niej plan na życie zakładający po prostu znalezienie bogatego partnera jest zły. Czy wy chciałybyście, aby wasze córki brały przykład z Caroline Derpieński i powiedziały wam któregoś dnia: Mamo, ja nie będę się uczyć, ja chcę mieć dużo dolarsów i teraz sobie znajdę starego milionera i też będę jak Caroline Derpieński opływać w luksusach.